Dziś odwiedzamy producentów warzyw wczesnych. Skupiamy się na kalafiorze. Jesteśmy na plantacji Speedstara w miejscowości Złotniki w gospodarstwie Mirosława Orzechowskiego. Jesteśmy liderem w produkcji nasion kalafiora. To dzięki naszym odmianom producenci z wielkim sukcesem zbierają kalafiory od najwcześniejszych terminów do późnej jesieni.
Odmiana Speedstar jest to odmiana, która zrewolucjonizowała rynek kalafiora w Polsce, rynek kalafiora wczesnego. Jest to odmiana o bardzo silnym wigorze. Niekiedy odmiany o okresie wegetacji około siedemdziesięciu pięciu dni nie charakteryzują się tak silnym wigorem, tak dobrym okryciem róży, jak odmiana Speedstar, która wytworzyła tą różę po okresie około sześćdziesięciu dwóch dni od posadzenia. Odmiana Speedstar to doskonała zdrowotność, doskonała waga, bardzo ładny spód kalafiora, doskonale okryty. Tu nic nie będzie się obcierało w łużce. Róże doskonale się okrywają. Jest to róża doskonałej jakości, nie wykazuje charakterystycznych dziur w głąbie. Róża jest zawsze zbita, ciężka, zwarta, nie wykazuje omszenia, kiedy robi się troszeczkę wyższa temperatura. Sam wigor rośliny sprawia, że możemy dość długo utrzymywać tą roślinę bez gumkowania. Ona sobie i tak doskonale poradzi.
Podsumowując, Speedstar to wczesność i jakość. Roślina musi mieć dobrą zdrowotność, a towar musi być handlowy, nadający się zarówno do sprzedaży w łuszczkach, na potrzeby marketów.
To jest właśnie doskonały towar dla producentów, którzy sprzedają swój towar na rynkach lokalnych i na giełdach, gdzie wymagana jest nieco większa róża o większym ulistnieniu i silnym wigorze.
Nasze odmiany charakteryzują się bardzo ważną cechą. Są odporne na stresowe warunki. Dla warzyw wczesnych niewątpliwie stresowe temperatury to spadki temperatur, to przymrozki wiosenne. Plantacja, na której się znajdujemy, w takich warunkach właśnie rosła. Oczywiście osłonięty był tunelem foliowym typu Igołomskiego, niskim tunelem, ale spadki temperatur poniżej zera były nawet kilkustopniowe. Mimo tych stresowych warunków nasze odmiany zachowały okres wegetacji i są zbierane w zaplanowanym terminie. To bardzo ważna cecha. Kolejna lokalizacja i kolejna plantacja Speedstara. W Igołomi gospodarstwo pana Mariusza Tkaczyka. Doskonała jakość we wczesnym terminie.
Mamy tutaj zbiór po około sześćdziesięciu do sześćdziesięciu jeden dni od posadzenia. Odmiana bardzo dobrze okryta, bardzo dobrze wypełniona. Mamy piękną różę z każdej strony, nie rozluźnia się. Speedstar to wigor, który nie wpływa ujemnie na wczesność.
Odmiana doskonale regenerowała się po przymrozkach wiosennych. Niestraszne są jej spadki temperatur, szybko regeneruje roślinę i zachowuje swój okres wegetacji.